No bo muszę zresetować Minecrafta, tak już
Kurwa, znowu creeper!
To oddajcie mi moje itemki w końcu.
Czekaj, ja idę po te itemki, gdzieś ja tu umrałem. No nie gadaj, że nie mam itemków.
Ale ja te itemki wziąłem, mnie zombie zabił.
Jej, fajnie, zarąbali mi, znaczy creeper buchnął i nie mam i, i itemków.
No mówię ci, że ja wziąłem, tylko zabił mnie zombie.
Tomek, ty złodzieju. Ja myślę, że ja cię nie widzę? Itemki moje, wiem co miałem. Jeżeli nawet to z Bartka złodzieju!
Ej, mi się coś popsuło i... Czekajcie.
Tu ci wrzucam twoje itemki, tak, tak. To było tw- player, kto to player?
O, fuck, to ja. Coś nie działa, coś się popsuło.
To masz swój kilo, kilof. I chyba tyle miałeś. Ja miałem kaktusy.
Ale jeszcze deski miał Paweł, ty zabrałeś, przecież mówiłeś, że on jest...
A no tak, deski miałeś. Ja miałem dwadzieścia ileś to masz, tak? Eee, dwadzieścia osiem co zostawię. Mm, Kogel Mowel. Czekaj, co, jak to Tomek ja mówiłem? Dzisiaj miałeś Kogel Mowel. Dzisiaj miał Kogel Mowel.
Eureka, znalazłem wungiel.
O, patrz, a tutaj wyrąbał creeper yy, i znak krzyża był.
Ej, mi się coś...
Się, znaczy powstał. To znaczy, że coś się dzieje.
Wow. Jeżeli creeper wybuchł na znak krzyża, to wiedz, że coś się dzieje.
Znaczy po wybuchu. Kurwa, kurwa, kurwa! Żegnaj Tomek! I żegnaj świecie! W lawie się spalę! Ameno.
No fajnie, mi Minecraft nie działa, jakby to powiedzieć.
No to pewnie znowu przez te mody mówiłem. A bytuj se.
Dobra, nic poważnego.
Żelazo, ale fajnie, żelazo znalazłem.
A gdzie znalazłeś?
Łapa. Hell yeah. Pod ziemią.
Ja już myślałem, że moje, bo ja tam spaliłem się.
Paweł, a ty, ty oddaj mi moje itemki jakby.
Tomek zabrał ci, nie ja.
Tomek!
Co, co, co?
Kurwa! Tomek oddaje ci tam deski.
No ale co ma moje itemy, no?
No Bartek, znaczy Tomek miał.
Ale co było twoje?
E, miecz e, kamienny, ten, kilof kamienny i cztery żelaza.
Trolololo, ja wracam.
To czekaj, to ja coś takiego zrobię.
Tutaj leżą twoje deski. W końcu je wziął.
Wiem.
A, lag, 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 lag. Ja drzwi kupię u Kłosowskiego.
Bartek, gdzie jesteś, to oddam ci.
Czekaj, ja wchodzę dopiero na Minecrafta.
Ho, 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 drzwi.
Multiplayer.
Respawn. Okej.
Trzeba wa, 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 wa.
Gdzie ja jestem? Aha.
Teraz Tomek, jak zaraz mi drzwi zabijecie. Oddawaj drzwi. Tomek.
Co?
Drzwi. No oddaj.
Co drzwi? Ja ci drzwi nie wziąłem, a mam.
Nie, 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 nie. Patrz, teraz tak będzie magia, patrz.
Ja żadne...
Patrz. O, czekaj, nie ruszaj się, nie idź tam nigdzie, bo ty zepsujesz mi mechanizm. Zostań tam. I teraz na płytkę. Taki, taki mamy system z Bartkiem w pałacu w Persji. Kurwa, no.
<laughs> Ej, to itemki, itemki, kilof, kamienny, miecz kamienny, cztery irona.
Ej, Paweł, oddawaj!
<laughs> Już, już, już oddałem. <laughs> Myślałem, że nie szczai, a ten kampi na piecyku.
Yy, czekaj, chodź. Bartek, chodź tu.
Cześć. Ja jestem Bartek. Patrz, węgiel!
No to Tomek,
Bartek, chodź tu.
Patrz, węgiel był nad nami.
Węgiel jest...
jestem, nie widzisz?
Ten, dobra, to ten nie. To ja miałem tylko tak, miecz kamienny, trzcinę, raz, dwa, trzy, cztery, tak.
O, Tomek na piecyku nie kampi. Zabrał. A...
Kilof, kilof kamienny.
Ja nie mam kilofa, ja mam tylko swój.
Paweł, Paweł.
Co, ja, ja mam jeden kilof kamienny. No to zobacz sobie na, fi- zobacz sobie na filmiku, ja nie mam żadnego kilofa kamiennego. Mam tylko swój, którym właśnie kopię. Mam jeszcze drewniany, czekaj, zaraz ci wszystkie itemki wyłożę. Mam mięso zdechłe, pajęczynę, desek, tak.
No dobrze, złodzieje, dobra, no.
E, węgiel, węgiel, Jezu, potrzebuję węgiel. Tomek, myślisz, że ja nie wiem, ile miałem irona?
Oddawać mi mojej te, mojego irona, który mi ukradł.
Tomek, do cholery, tam był mój, moje dwa irony.
To łap, raz, dwa.
Jopie.
Ja mieszkam sam.
Bartek, jak na razie my się... Potrzeba by było trochę zebrać materiałów.
No, ale wy mnie okradniecie z kilofu.
Jezu Chryste. To Jezu, swój pokój se zrobisz, ironowe drzwi zafundujesz i...
Złodzieje kilofu.
No to zobaczysz. Ja, ja tam Tomka nie będę osądzał, bo nie, nie, on nie kręci, ale...
Ej, a tak w ogóle, to ile to już trwa teraz?
Fuck, nie wiem.
Któryś mi zarąbie żelazo, po głowie dostanie.
Przeczytaj to na głos, co ja napisałem.
Pawła piec, złodzieje, wiem, ile mam irona. Dwa.
A w nawiasie?
Kupa.
<laughs> Ale śmieszne.
Kupa mięcha, ha, ha, ha.
O, ale suchar. O, te, ten iron na tym teksturpaku jak ten mózg wygląda. Mózg.
No jakim ty grasz teksturpaku?
Y, zaraz wam podam, y, y, podam wam do ściągnięcia w opisie.
Ja się pytam ja, a nie wy.
Nie, nie wiem jaki.
No żeż, kurczę, co mi sufit psujesz?
No tak jak tam se kobiet, no Tomek nie jest śmieszny.
No sufit psujesz.
Tobie? W dupie.
Tak mi. Bo ja go robię teraz.
Kogel Mowel, ja Ironem mówię. Węgla. Węgla! Pulvers. Ej, dobra, to chyba skończymy. Nie wiem, ile to trwa już. No, to Bartek, gdzie ty jesteś?
Ja też długo. O, żelazo.
A Bartek gdzie jest?
Ja jestem pod ziemią. Żelazo znam.
Ja już tam do was idę.
Dobra, no to żegnamy się z Bartkiem na odległość. Do zobaczenia w następnym odcinku Nudny Minecraft. Żegnam się ja z wami Paweł, czyli Tomek i
Minecraft Simple. I nasza mapa.
<laughs> nasza mapa żeg...
O.
Dobra, Bartka widać, że nie ma. Żegnasz się?
Złodzieje, złodzieje kilofów, złodzieje kilofów.
Tak, <laughs> więc tak. Żegnam, nara. E, patrz, Iron.
Ej, no weź, oddaj, to mój!
Dobra, nara.